Yeah. But she gets it. And <sighs> oh, drop the thing.
Jest to zgodne z jego typowym zachowaniem, to znaczy stawia go w centrum zainteresowania. Jest to strategia nastawiona na to, by znaleźć się właśnie w mediach na całym świecie, bez względu na to, czy w kontekście pozytywnym, czy negatywnym. On się nie obawia tego, że będą się z niego śmiali. Zwłaszcza Europejczycy uważają go za człowieka zupełnie niepoważnego. On ich próbuje wystraszyć i nałożyć, nie wiem, taryfy, spowodować, by zapłacili cenę, na przykład 15% taryf. Natomiast tutaj to się stało, zdaje się, że tego samego dnia, kiedy była rocznica tych ataków, 6 stycznia chyba, tych ataków na Kapitolu, więc to, co on osiąga w ten sposób, to jest za wszelką cenę staje się przedmiotem doniesień medialnych i tematem staje się to, co on w danym momencie zrobił, a nie coś innego, co mogłaby zrobić, nie wiem, opozycja, zagranica czy ktokolwiek inny. I to mu się udaje i nie boi się zapłacić tej ceny. On już robił najdziwniejsze rzeczy w kampanii wyborczej, uprawiał fellatio na mikrofonie, prawda, tylko z tego powodu, że mikrofon na wiecu, gdzie były dziesiątki tysięcy ludzi, się zepsuł. W związku z tym on właściwie jest w stanie już zrobić, przetestował, że jest w stanie zrobić wszystko. Troszeczkę się nazywa inoculation w psychologii, czyli wie, jaka może być reakcja, czyli że to jest nieprezydenckie i on z góry przed rozpoczęciem tego jakby sam to mówi, co mogli powiedzieć jego przeciwnicy, czyli cytuję swoją żonę, która mu mówi: nie rób tego, bo to jest nieprezydenckie, czyli my już jesteśmy uprzedzeni i on to wtedy robi. No i osiąga swój cel, pokazują go media, ponieważ już widzieliśmy go nieraz jak w nastroju nieprezydenckim. A jeśli chodzi o poglądy, no to są poglądy, które są powiedzmy takie ludowe.